Hari Om Namaste, Om Namah Shivaya. Witajcie serdecznie, moi drodzy, PortalYogi w spotkaniu z filozofią jogi w praktyce. Ja nazywam się Kacper Matuszewski, Kacper S M U i jak zawsze w naszych spotkaniach i na żywo, i w odsłuchu rozmawiamy na tematy jogiczne właśnie na PortalYogi, zarówno na podcaście możecie odsłuchać nasze nagrania, jak i obejrzeć je na żywo w grupie PortalYogi i oczywiście na naszym portalu. Dziś filozofia jogi w praktyce i serii Jak żyć, zagadnienie czym jest sattvia. Co to w ogóle jest ta cała sattvia i jak ona funkcjonuje. Jeżeli mnie słyszycie, możecie kliknąć, że jest ok. Mam nadzieję, że wszystko działa. Natomiast my już teraz zaczniemy sobie spokojnie rozmowę i zastanówcie się teraz, tak chwilkę, czym dla Was jest prawda. Samo słowo prawda. Ja znam wiele e, powiedzonek, uwierzcie mi, że ilekroć rozmawiam z ludźmi, ze znajomymi, e, z dalszymi, bliższymi, szczególnie e, z rodzicami moimi lub e, właśnie z jakąś starszą rodziną, to przeważnie słyszę, że prawda jest jak każdy ma swoją, e, więc e, to jest dosyć ciekawe stwierdzenie. Według filozofii jogi nie do końca tak jest. Opinie, doświadczenie, wrażenie, każdy ma swoje. Każdy ma swoją historię, z którą idzie przez życie, z którą kroczy i która mu towarzyszy i wyznacza przez to sposób, w jaki postrzega świat. Natomiast prawda zawsze pozostaje tylko jedna i jest w pełni uniwersalna dla każdego. Dlatego opinie, owszem, każdy z nas może mieć. Pamiętajcie, że to też jest moja opinia i płynąca z mojego doświadczenia, mojej nauki, mojej wiedzy na temat prawdy. Może wy macie inną. Natomiast dokładnie tak, jest to opinia jest każdego z nas, doświadczenie jest każdego z nas indywidualnie. Natomiast prawda jest, będzie jednostką, będzie takim, taką informacją, która będzie posiadała największą skumulowaną ilość e, informacji i będzie najprawdopodobniej bardzo ogólna, będzie dosyć wręcz abstrakcyjna czasami. E, więc to jest bardzo ciekawe, że ta prawda Jest takim prawem natury, ja bym to powiedział. Ja zawsze tak to sobie wyobrażam. Jak rozmawiam o prawdzie, to jest prawo natury. Prawo natury jest rzeczą, która jest niepodważalna i która się dzieje. Nie oceniamy jej w żaden sposób, nie postrzegamy, postrzegamy ją tylko i wyłącznie przez nasze doświadczenie, ale w żaden inny sposób niż doświadczenie własne nie możemy jej doświadczyć. I podświadomie, głęboko gdzieś w sobie, szczególnie jeżeli już pracujemy nad tym naszym kontaktem z naszym wnętrzem, właśnie z naszym połączeniem wewnętrznym, z naszym głosem intuicji, wyższej świadomości, wtedy lepiej troszkę słyszymy i gdzieś tam z tyłu zawsze czujemy takie delikatne drapnięcie za uchem, kiedy trochę z tej prawdy skraszamy. Satya. Druga jam, z jam, czyli mieliśmy ahimsa ostatnio, satya jest teraz, czyli tak naprawdę prawdomówność, życie w prawdzie. Można też tak tłumaczyć tą właśnie jamę. Jest to zasada moralna, którą mistrz Patanjali sugeruje nam jako drugi punkt życia w społeczeństwie. Prawdomówność. I czego powinna dotyczyć ta prawdomówność, bo to też można oczywiście postrzegać bardzo abstrakcyjnie lub e, sfokusować się bardzo restrykcyjnie. Natomiast fajnie zastosować to w prawdzie. Prawdomówność i życie w prawdzie według Sati, według mistrza Patanjalego i wielu tłumaczeń jego sutr, e, jest życiem zgodnie ze swoją naturą. Życie osadzone w prawdzie pozwala utrzymać spokojny umysł i żyć w zgodzie z naturą. To by się składało i miałoby takie powiązanie też właśnie z tym moim punktem widzenia, że jeżeli nie kłamiemy, nie oszukujemy czy innych, czy samych siebie, bo i to się zdarza, to tak naprawdę czujemy wewnętrzny spokój. Im więcej kłamstw w naszym życiu, im dalej odsuwamy się od prawdy, tym więcej chaosu w naszym życiu. Więcej przez to też niespójności, więcej cierpienia. No, to jest niestety taki temat rzeka, ponieważ ktoś mógłby powiedzieć, no tak, ale jak żyć teraz w pełnej prawdomówności i szczerości, jak ja nie lubię mojego szefa i co ja mam mu powiedzieć teraz? Idę do pracy, on mówi, no jak ci mija dzień, no od kiedy ciebie widzę, to o wiele gorzej.
No nie. Pamiętajcie, że zawsze ważne jest to, aby przy kolejnych jamach, które wprowadzamy do naszego życia, kolejnych zasadach moralnych i etycznych, którymi żyjemy w naszym społeczeństwie, stosować również poprzednie. Czyli tutaj wyciągamy z woreczka naszą ahimsę. Ahimsa, niekrzywdzenie. Czy gdybym powiedział komuś, że no, ilekroć cię widzę, to mój dzień jest gorszy, to nie jest miłe. To nie jest miłe ani dla mnie, ani dla tej osoby. Może przez chwilę będzie mi wesoło, ponieważ, no nie wiem, sarkastycznie komuś coś powiedziałem e, i mi ulżyło. Natomiast na dłuższą metę nie jest to ani potrzebne, ani właściwe. Chodzi o znalezienie tak naprawdę przyczyny naszego kłamstwa. Dlaczego muszę kłamać w tym przypadku naszemu szef- mojemu szefowi? Musiałbym kłamać, że go nie lubię, udając, że go lubię, tak? I że nie sprawia mi radości pracowanie w tej firmie. No niestety, wynika ono nie z tego, że coś jest nie tak z moim szefem, tylko to ja niewłaściwie wybrałem pracę. To ja niewłaściwie podjąłem decyzję od tego, gdzie jestem, co robię i na drodze mojego życia dokonując takich, a nie innych decyzji, ponieważ to wszystko wynika tak czy siak z decyzji, które podejmujemy przez całe życie i z doświadczeń, których doznajemy. W pewnym momencie nagromadzenie praw, decyzji osadzonych w prawdzie, decyzji osadzonych w kłamstwie i tych pomiędzy, osadzonych troszkę w kompromisach, bardzo ładnie to się nazywa, kompromisach, e, niestety doprowadziło nas to życie do tego miejsca, w którym jesteśmy. Według jogi, gdybyśmy cały czas żyli w prawdzie, od samego początku do końca słuchali tylko i wyłącznie swojej natury, nasi rodzice by dali nam tą przestrzeń i też wsłuchiwali się w naszą naturę, w nasz głos, to najprawdopodobniej żylibyśmy już szczęśliwie od hen hen dawna. Ja mam trzydzieści osiem lat, trzydzieści dziewięć już w tym roku, mam trzydzieści osiem lat i teoretycznie powinienem od dawna, od dawna żyć szczęśliwie, spokojnie, w błogości. Dalej zdarza mi się być nerwowym. Dalej zdarza mi się pobłądzić. Dalej zdarza mi się okłamać zarówno innych, jak i samego siebie. No niestety, takie jest życie. Nie zawsze wszystko zdobywa się od razu, ale skoro trzydzieści lat żyłem bez nauki jogi jako takiej, to może po kolejnych trzydziestu będę już troszkę bieglejszy w naukach właśnie jogi i będę potrafił żyć w prawdzie, jeżeli będę nad tym pracował. Natomiast nie w jeden dzień Rzym wybudowano. Ja też sobie pozwalam budować tą świątynię mojego, mojego istnienia z czasem. Dlatego właśnie tutaj ta prawdomówność, ta rada właśnie jest dlatego wymieniana jako druga. To też ma swoje akurat nawiązanie do wielu wierzeń, do tak naprawdę tradycji i fundamentów, założeń buddystycznych, taoistycznych, żeby osadzić się w prawdzie. Ale żeby to zrobić, jeżeli żyliśmy choć trochę w kłamstwie lub żyjemy gdzieś tam poniekąd, to krok po kroku, małymi kroczkami musimy to zacząć wprowadzać. Oczywiście możemy zrobić rewolucje październikowe, jakiekolwiek inne kuchenne, gospodarcze, czy jakiekolwiek sobie wymyślimy rewolucje i wprowadzić stuprocentową prawdę do naszego życia. I jeżeli nie będzie ona osadzana w niekrzywdzeniu, czyli skrzywdzimy trochę tym samych siebie, skrzywdzimy też innych, bo nagle wygarniemy im całą prawdę stuprocentową, wysypiemy wszystko, co w ogóle kłębiło się w nas przez wiele lat, to może i nam ulży. Pocierpimy troszkę, ale w końcu atmosfera się oczyści i wszyscy zrozumiemy, że tamto już jest za nami, a to, co przed nami, będzie osadzone w prawdzie. Tak też można zrobić, natomiast będzie to możliwe, że zaprzeczało pierwszej zasadzie – nie krzywdzeniu. Jednak jeżeli wprowadzimy to stopniowo, tam gdzie możemy, mówimy prawdę. Tak jak umiemy, staramy się zawsze żyć w prawdzie, żyć w zgodzie ze sobą, ze swoimi, yy, w zgodzie ze swoimi zasadami etycznymi, moralnymi, fundamentem prawdy i relacyjności i właśnie tej prawdomówności w relacjach. Nauczyć się rozmawiać o potrzebach, o możliwościach, o zasadach, o swoich uczuciach, tak? Rozmawiać o swoich lękach, o swoich pasjach, o swoich pragnieniach, które wynikają często z naszego umysłu i z różnych naleciałości i wcale nie muszą się realizować, a możemy o nich mówić i wtedy też nie czujemy się źle, że one w nas są. Ta prawda nas uwalnia. Ta prawda zdejmuje z nas taki wielki plecak brzemienia, że idąc ulicą, widząc atrakcyjną dziewczynę jako mężczyzna, mi zdarza się oczywiście na nią spojrzeć. Zdarza mi się pomyśleć o niej w różny sposób. Czasami seksualny, czasami po prostu o tym, że świetnie wygląda, jest super ubrana. I nie mam problemu z tym, żeby powiedzieć o tym mojej partnerce. Oczywiście zrobię to w odpowiedni sposób. Na przykład powiem, o popatrz, jak fajnie zadbana dziewczyna, jaka fajna zadbana dziewczyna, jak ma fajną fryzurę, że atrakcyjnie wygląda, co ty o tym myślisz? Oczywiście powiem, o, ale super laska, je! Tak? No też to nie o to chodzi. Próbuję, pamiętajcie, że swój umysł też trzeba ogarnąć. Natomiast ta prawdomówność i szukanie sposobu, żeby powiedzieć prawdę, gdzieś powinna być w nas ugruntowana. Natomiast róbmy to z czasem, róbmy to krok po kroku, spokojnie, powoli i nauczmy się nie krzywdzić przy tym ani siebie, ani innych. Pamiętajcie, że prawda ma zawsze działanie wyzwalające. Prawdomówność, życie w zgodzie ze sobą, to jest najważniejsza, jedna z najważniejszych zasad możliwych, ponieważ jest to tak naprawdę nasze życie. W momencie, kiedy ono się skończy dla nas, to ten cały świat tu i teraz też się dla nas skończy. Więc oczywiście możemy żyć, myśleć o innych, myśleć o tym, żeby dla nich budować tutaj teraz wizję tego lub tamtego. Natomiast to my powinniśmy żyć w prawdzie ze sobą. Jeżeli czujecie, że chcecie wyrażać się artystycznie w ten lub tamten sposób, chcecie wyznawać taką lub inną wiarę, chcecie pracować w tym lub w innym miejscu, mimo że nie widzicie ekonomicznego przełożenia na przykład na dany moment, to może czasami warto zaufać, że ta intuicja gdzieś w środku, ta możliwość właśnie, którą daje nam życie, stwarza nam życie, stwarza, stwarza nam ta wyższa świadomość, że zesłała nam właśnie może po to, żeby to robić. Dała nam ten talent, żeby to robić, a my myślimy tutaj, już zaczynamy kombinować ekonomicznie i robimy do końca życia coś, czego nienawidzimy, po to, żeby ostatnie dwa lata życia na emeryturze, czy tam pięć lat życia na emeryturze spędzić, robiąc to, co kochamy. Może nie jest tego warto. Może właśnie warto jest zaryzykować i spróbować żyć tak, jak się chce żyć. Spróbować być szczerym ze znajomymi, przyjaciółmi, z rodziną. I pamiętajcie, że nie chodzi o szczerość typu jak babcia was pyta, czy ładnie wygląda w sukience, to wy mówicie, nie, brzydka jest ta sukienka. Mm-mm. To nie o to chodzi. Powiedzcie babci, babciu, ty dla mnie wyglądasz pięknie we wszystkim. Kocham cię najmocniej na świecie i czego nie założysz, będziesz wyglądała pięknie, ale ważne jest, jak ty się w tym czujesz. Jeżeli babcia się czuje dobrze w tej sukience, to to jest najpiękniejsza i najlepsza sukienka, jaka może być, nawet jeżeli wam się nie podoba. Więc to też jest prawda, więc, więc pamiętajcie, niekrzywdzenie i w niekrzywdzeniu oparta prawdomówność to jest właśnie satya. Ja z mojego doświadczenia mogę wam powiedzieć bardzo taką ciekawą rzecz, że od kiedy do mojego życia wprowadziłem prawdomówność właśnie w kontaktach biznesowych, już nie mówię oczywiście o relacji mojej, która z Zosią akurat trwa już od czternastu lat, policzyliśmy, i która coraz mocniej opiera się na prawdzie. Nie zawsze tak było, natomiast teraz jest oparta coraz mocniej na prawdzie, właśnie na zaufaniu, na takiej relacyjności, rozmowie i szczerości między sobą. To naprawdę działa świetnie. A od kiedy wprowadziliśmy to jeszcze w kontaktach biznesowych, w relacjach biznesowych z innymi ludźmi, że w momencie, kiedy coś nam pasuje, to mówimy o tym, dziękujemy, jesteśmy wdzięczni. Jeżeli coś jest niezgodne z nami, a nawet ekonomicznie jest bardzo kon-, em, interesujące, bardzo e, jest to łakomy kąsek, że jakbym powiedział, do zrealizowania, to i tak przeważnie tego nie podejmujemy.
Tak? Jeżeli coś nie jest zgodne z nami. Natomiast jeżeli coś czujemy i nawet nie ma za to ani grosza, ale czujemy to całym sercem, wiemy, że chcemy to zrealizować, że to jest ten jedna rzecz, którą na pewno chcę zrealizować, bo czuję ją po prostu od wnętrza, od moich trzewi, od mojego dna miednicy istnienia, od serca, przez moją podświadomość. Po prostu cały czas wypływa to ze mnie i gdzieś ciągle do mnie powraca. To wiem, że muszę to zrobić. I najlepiej zrobić to też szybko, w szczerości, w prawdzie. Właśnie wykorzystać tą energię manipur czakry, naszej czakry aktywności, dokonywania rzeczy, twórczej siły i zrobić to, dokonać, ponieważ ktoś inny to zrobi na nas. Więc jeśli my tego nie zrobimy. Więc kochani, to jest moja rada. Im szczersi będziecie z innymi, nawet odmawiając czasami pracy, odmawiając jakichś zleceń, odmawiając czegoś, co ktoś prosi, żebyście dla niego zrobili. Uuu, może pojechałbyś ze mną gdzieś tam, gdzieś tam, fajna imprezka, ale wy tego nie czujecie? Powiedzcie szczerze, wiesz co, naprawdę nie czuję tego, jest to gdzieś sprzeczne ze mną, z moimi zasadami moralnymi, z czymś tam, ale fajnie, jeżeli chcesz jechać, jedź śmiało, baw się dobrze, bum, tak? To akurat w tym momencie życia nie jest dla mnie. Pamiętajcie, że właśnie ten rodzaj prawdomówności, szczerości będzie zawsze budował zdrowe relacje. Zdrowe relacje z innymi, zdrowe relacje w społeczeństwie i wasz prawdziwy obraz też siebie. Nie będziecie musieli sami siebie okłamywać, pamiętać gdzieś tam kłamstw, lawiracji i tych kompromisów, na które wszyscy się decydujemy i gdzieś tam sobie szukać. Im będziecie szczersi, im zaczniecie oczyszczać swoje życie stopniowo, tym też bardziej uspokoi się wzmożenie umysłu. Nasz umysł zacznie być jak spokojne, piękne morze z delikatnymi, malutkimi falkami, na którym możecie leżeć, kołysać się i spokojnie odpoczywać lub płynąć w głębinach i odpływać niczym cudowny wieloryb wszechświata. Tym właśnie jest szczerość i życie w prawdzie. Tym właśnie jest możliwość osadzenia się i szukania, rozumienia też nowych tak naprawdę przemian, które w nas powstają. Transformacji. Ponieważ kiedy jesteśmy szczerzy, kiedy jesteśmy prawdziwi i czujemy, że coś w nas się zmienia, czujemy, że dokonuje się jakaś zmiana i chcemy coś nowego wprowadzić do naszego życia i powiemy o tym bliskim, damy im do zrozumienia już wcześniej, to nagle to nie jest rewolucja. To jest piękna transformacja. Nikt nie pomyśli, ty, no czubek, nagle ogolił włosy. No nie, jeżeli mówicie, wiesz co, dojrzałem do tego, że nie chcę mieć tych włosów, chcę się odciąć od przynależności do mojej fryzury, bach, chcę je zgolić.
Okej, super, zrób tak, wiesz. Nie, może tak nie rób. Usłyszycie różne zdania, ale ważne jest, co wy czujecie. Myślę o tym, żeby wyjechać za granicę, pomieszkać kilka lat za granicą, doznać takiego życia, porozmawiać z innymi ludźmi, podoświadczać czegoś innego. Nie, no zwariowałeś, masz świetną pracę. No nie chcę tego robić teraz. Daj sobie czas mniej więcej tu i tu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak mi się uda, to mi się uda i jak takie życie jest dla mnie, to będę szczęśliwy. Jeżeli wyjadę i poczuję, że to nie jest to, to wrócę. Macie dwie rączki, dwie nóżki, może nie wszyscy, ale jeżeli żyjecie i potraficie sobie poradzić chociażby w najmniejszym stopniu w życiu, to życie też o was zadba. I tego właśnie uczy joga. Satya, czyli prawdomówność. Będziecie żyć bardziej w zgodzie ze swoją prawdą, ze swoją szczerością i naturą, tym będzie to pełniejsze i lepsze. Pamiętajcie, że to połączenie umysł, ciało, dusza jest nierozerwalne. Jeżeli myślimy jedno, mówimy drugie, robimy trzecie, to żyjemy w trzech różnych wymiarach i zaczynamy się w pewnym momencie w nich gubić. Jeżeli tu jeszcze kłamiemy na kilku poziomach, tak, myślimy sobie różne rzeczy i co chwilę nam to się zmienia, tu mówimy różnym osobom jeszcze trzy inne rzeczy i tu trzy inne rzeczy robimy, niż powiedzieliśmy i pomyśleliśmy, to nagle żyjemy na dziewięciu innych poziomach lub jeszcze dziewięć silnia, tak? To już w ogóle na puch, strasznie. Tyle połączeń. Więc jeżeli ktoś jest matematykiem, to możemy tu poprawić, bo tam chyba powinno być trzy silnia. Natomiast, kochani, pamiętajcie, im bardziej to jest spójne, to co myślę, to co czuję, to co mówię, nagle nasze życie staje się piękną równowagą, staje się błogością i zaczyna obfitować w tą błogość. Zaczynamy żyć zgodnie z naszą historią, z naszą zasadą, zaczynamy wypełniać naszą dharmę, czyli nasze obowiązki życiowe i dzięki temu karma, która powstaje, zaczyna być neutralna, spokojna i idealnie prowadzić nas przez życie ku rozwojowi, ku samooświeceniu, ku spełnieniu, co najważniejsze właśnie życiowemu, ku w pełni doświadczeniu tego, kim jesteśmy, gdzie jesteśmy i kim chcemy być. Satya i w zasadzie prawdomówność jest to właśnie ta zasada, którą mistrz Patanjali radzi nam jako wprowadzenie kolejnej. Prawdomówność, życie w prawdzie, osadzone w niekrzywdzeniu. Jest to delikatny wątek, czasami trochę kontrowersyjny, czasami sprawiający, że ludzie mówią, e, tak łatwo powiedzieć, jak ktoś tak sobie żyje.
Pra- łatwo powiedzieć, jak ktoś tak żyje? Niekoniecznie, bo on już żyje tak od jakiegoś czasu i od jakiegoś czasu próbuje utrzymać tę prawdomówność, więc wierzcie mi, że to nie zawsze jest takie łatwe, nie zawsze jest takie proste. Natomiast im szybciej się nauczycie żyć, tym naprawdę zobaczycie, jak żyć w, os- w osadzeniu w prawdzie i będziecie coraz więcej tej prawdy wprowadzać do życia, tym zobaczycie, jak fajnie się z tym czuję. Ja z mojego doświadczenia i moich e, gdzieś tam przekonań mogę Wam tylko powiedzieć z moich doświadczeń właśnie, że ilekroć zdarza mi się nawet ciężka sytuacja, że dochodzi do czegoś, z czym muszę się zmierzyć, szczególnie rozwiązać jakąś sytuację sprzed przeszłości czasami, albo stanąć twarzą w twarz i powiedzieć komuś prawdę, to czasami to bywa spinające umysł i, i ten umysł naprawdę robi wszystko, co może, żeby tylko wprowadzić jeszcze jakiś mały może tutaj cień e, kłamstwa, ale jeżeli wyjdzie na światło to wszystko, to jest o wiele łatwiej i spokojniej. Więc to jest też moja rada dla Was. Jeżeli możecie, żyjcie w prawdzie, jeżeli nie, to wprowadzajcie ją stopniowo, krok po kroku, tak żeby nie krzywdzić nikogo innego i nie krzywdzić siebie. Satya, prawdomówność oparta na ahimsie, nie krzywdzeniu. Kochani, to tyle na ten temat. Nie będziemy się rozwodzić długo. Zapraszam Was oczywiście już w maju, w pierwszy czwartek majowy, na kolejne spotkanie na żywo. Możecie odsłuchiwać te nasze spotkania filozofii jogi w praktyce właśnie na grupie PortalYogi, na naszych podcastach i na portalu. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie, piszcie na portalu, piszcie do mnie, Kacper Matuszewski, Kacper S M U. Właśnie w PortalYogi jestem cały czas dla Was dostępny, w grupie PortalYogi również. Więc jeżeli macie jakiekolwiek przemyślenia, swoje doświadczenia, zostawcie je w komentarzu. Ja z przyjemnością je przeczytam i oczywiście na wszystkie odpowiem. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że mogłem się z Wami tu dzisiaj spotkać, za co jestem bardzo wdzięczny. Życzę Wam cudownego weekendu, ponieważ mój weekend zaczyna się już praktycznie dzisiaj. Eee, no i co? Żyjcie w zgodzie z prawdą. Hari Om, Namaste, Om Namah Shivaya, cudownego dnia.